HUMANKIND. No i dzisiaj następne wyzwanie. Przede wszystkim chcę wam pokazać, w jaki sposób można zrobić to samo co osadnikami, właśnie inżynierami. No i jak to wychodzi tutaj w, w postaci przejmowania całego kontynentu. No to cóż, pora zacząć, no to zaczynamy. Fajnie, że jesteście, fajnie, że ze mną gracie i tutaj możemy sobie od razu taką rzecz zrobić, ponieważ tutaj już mamy przygotowane to wszystko, więc pokażę wam jedną rzecz, którą tutaj można przede wszystkim zrobić, czyli tutaj jak już jestem Francuzami, no to sobie oczywiście podciągnąłem wszystkie tutaj te wszystkie rzeczy. Przede wszystkim Francuzami od razu możecie wskoczyć na wyższą technologię, tak? A jeżeli Francuzami możecie wejść na wyższą technologię, tak? Na współczesność, więc możecie też od razu sobie inżyniera a, zrobić. Inżynieria lądowa pozwala wam na zrobienie zespołu inżynieryjnego, który nie dość, że troszeczkę się broni, natomiast może postawić miasto, miasto z sześcioma osobami. trzysta pięćdziesiąt od razu nam daje początkowych takich przemysłu i oczywiście zaczynamy z całą infrastrukturą epoki od jeden do pięciu. Czyli wszystko praktycznie do współczesności macie zrobione. Ja tutaj akurat przy Francuzach to wszystko uzupełniam sobie, także tutaj nie będzie żadnego problemu. Natomiast bardzo trzeba uważać przy inżynierach, jak zakładacie miasta. Z tego względu, że te rzeczy, które nie macie wymyślone u inżyniera, no to później macie kłopot taki, że nie możecie łączyć miast, a tutaj przede wszystkim to się, to się tworzy po to, żeby szybko miasta połączyć. Jak zobaczycie, bardzo dużo kosztuje wpływów sprawa tego typu, że macie dużo miast. Ale pokażę wam też przy okazji inną sprawę, mianowicie jak można z tego łatwo wyjść. Dobra. A więc tutaj już pokazałem. Aha, jeszcze jedna fajna sprawa, która jest we współczesności, to mianowicie tutaj macie, o widzicie, po cztery do każdego, do każdego, prawda, tutaj zaludnienia. I to działa także na co? No właśnie, działa też to na nasze posterunki. I zobaczcie, jak to wygląda w tym momencie. Jeżeli my mamy osiemnaście już ludków na posterunku, także jest to fantastyczna sprawa, a połączenie z Machu Picchu a daje też piękną, e, piękną naszą tutaj a sprawę odnośnie naszej żywności. Trzeba to brać pod uwagę, że, że tutaj nie wszystko zawsze tak się będzie układać serdecznie, jak, jak, jak tutaj macie, zwłaszcza jeżeli, jeżeli będziecie będziecie na wyższych e, grać tam trudnościach. Na ludzkości praktycznie to, to się e, rzadko zdarza, żeby w ten sposób robić, no ale no to jest inna sprawa. A pokażę wam, jak mi poszła sprawa z ludnością na ludzkości <laughs> i tak dalej. Jak bardzo dostałem po dupie <laughs> i nie mogłem sobie z tym poradzić za bardzo. A on do, do, do właśnie do dojścia do, mm, no bodajże do nowoczesności to miałem bardzo duże trudności. I praktycznie mogli mnie w każdej chwili oklepać, ale to jest inna sprawa, inna, inna opowieść. Natomiast tutaj w tym momencie robimy e, tak, wybieramy sobie jedno miasto, tak jak przy osadnikach, wybieramy sobie miasto, tak, tutaj mamy piękne miasteczko. No i zobaczcie, co się dzieje. Tutaj to miasteczko ma osiemnaście osób. I teraz zostawiamy sobie, a możemy sobie gdzie indziej postawić. O, zobaczcie, na przykład tutaj sobie postawmy. Nie, oddalone troszeczkę, a tu mi nie, nie zabierze. Dobra, o, tutaj sobie postawimy, powiedzmy, miasto. I zobaczcie, tutaj od razu mamy osadę, nie musimy jej budować. Mamy od razu osadę. Widzicie? I tworzy nam się od razu tutaj miasto, które ma, zaraz, dwadzieścia cztery osoby. Już, na dzień dobry. Plus jeszcze czterdzieści pięć, jeżeli chodzi o, o po prostu nasze tutaj dzielnice. To jest jeszcze dodatkowa, dodatkowy profit. No ale no tak jak mówię, no możemy sobie tutaj też od razu sobie coś po-, wybudować, prawda? Aha, jeszcze, <laughs> no tak, zapomniałem. Oczywiście możemy sobie dodawać tutaj te wszystkie inne rzeczy, ale my w tym momencie nie będziemy tego robić, tylko będziemy sobie robić te miasteczka dodatkowe, tak? No i zobaczmy, jak nam to wyjdzie. Na przykład tutaj sobie przejdziemy. Nie wiem, czy dobrze akurat robię w tym momencie, ale no postarajmy się zrobić tutaj miasto, prawda? Mamy następne. I tutaj osada zna-, znowu nam się tworzy, widzicie? Tam, gdzie stawialiśmy niby miasta, to teraz mamy osady, tak? I tutaj zobaczmy trzy i jak... Hmm, no może tutaj damy, tak? Też fajny teren, tak? Dobra, dajmy. Zobaczymy, co i jak. Aha, jak można zrobić... No zobaczcie, jak nam szybko tutaj gwiazdki też idą do góry, nie? Przy okazji. No to tworzymy te miasta. E, ale o co chodzi jeszcze? A mianowicie chodzi też o to, że um, ja zrobiłem to w ten sposób, że sobie... Ach, gdzie ci są osadnicy? A mianowicie... Hmm, a płyną dopiero. <laughs> Dobra, ale tutaj mam na przykład osadników i z osadników za trzy tysiące siedemset złociszy możemy bardzo szybko zrobić engineera, także Um, inżyniera możemy mieć raz, dwa, no i oczywiście ma trzy gwiazdki, nie? No jakby inaczej, nie? No i ten, tutaj robimy wszystkie te, te, e, te nasze, powiedzmy, mm, dodatkowe włości, ale nie tu, tutaj musimy przejść. Tak, tutaj jest jego teren? Tak. Może tu na górę? Nie, to nie damy rady w jednej turze. Musimy w taki sposób tutaj pójść. <laughs> Zrobimy w jednej turze i będziemy mieli i osadę, i od razu ten. Te osady będą lepsze, bo w lepszych miejscach tworzone, ale miasto też nam będzie w dobrym też miejscu, nie? No i tak. Także tworzymy, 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 tak? A tutaj nam się powiększa jak najbardziej. O, jak nam się powiększa, oj, oj, oj. No i tutaj możemy sobie od razu też... Hmm. Tu czy tu, tu czy tu, tu czy tu. Hmm. Tam nie zejdziemy. Tutaj byśmy musieli tutaj aż iść chyba. Tak? Tak. Ha. No dobra, no to idźmy tutaj, zobaczymy co tu będzie. E, jest pięknie. Ładne. Ładne miasto. Dobra, tutaj też sobie, no tutaj za, za ładnego miasta nie będzie, nie? Mm. No dobra, tutaj zróbmy sobie tutaj miasteczko nadmorskie. I już tam jest, także Lyon zrobiony. No zobaczmy, jak tam nam to idzie. Oho. I teraz tak, następne miasteczko, tak, no tutaj w tej, to Pcim dobry, dolny, tak? <laughs> A no tutaj sobie zrobimy, o. Dobra. No a jakie będzie, takie będzie. Osada jest ważna też, <laughs> nie? Że jest w dobrym miejscu osada, także jest dobrze. I teraz następne lecimy, tak. O, powiedzmy tutaj sobie wrzucimy. No i mamy piękne, piękne następne miasteczko. O, i tutaj następne sobie tu zrobimy. O, powiedzmy, albo tu. Gdzie damy? A tutaj damy. Jak będzie tutaj. Też piękne. Aha. No i my tak robimy sobie tych miasteczek, tak? Robimy miasteczko przy miasteczko. A tutaj sobie dziabniemy, a co? A i nam się następne tam gwiazdki robią, bo te dzielnice są tam bardzo um, pożądane, tak?
A, i tutaj mamy następne. O, to, to może tu w granicach musimy to zrobić, nie? No to tutaj lećmy. O, <laughs> od razu dwa chwycimy tutaj. O, nie możemy? To jest, nie możemy? Możemy. Od razu dwie dzielnice mamy chwycone, także też jest dobrze. Nic się złego nie dzieje. A i tutaj sobie dziabniemy. Następne miasto. I tutaj następne miasto. A, jezioro weźmiemy, czy nie weźmiemy? A dobra, tutaj. Niech idzie tu. I mamy miasteczka porobione, tak? Aha, czekaj. Tutaj jeszcze coś będziemy tam też robić. Może tutaj szczelimy sobie w tą stronę. O, od razu garki walniemy. Ciach i jest. Dobra. Z tej strony nie robiliśmy chyba, tak? Tak. No to lecimy dalej. Ciach. No tutaj więcej przemysłu będzie, tak? Aż się zalezie, zazieleniła wyspa, wyspa całkowicie, także jest dobrze. Ha, ha, ha. Burżuła. A no tak, trudno też tutaj. Tutaj przy samym brzegu to też nie fajnie. Miasto przy mieście też nie fajnie. No to tutaj wrzucimy. I następne lecimy. Mhm. O, tutaj może być w sumie. Będziemy tych, tych włosi mieli po prostu więcej od razu. Bo od razu osady mamy, nie? I za darmo te osady praktycznie mamy. A tutaj będzie ciężko. <laughs> Ajajajaj. No tutaj takie, takie to miasto jest tutaj takie... O, a może tu? Dobra, tutaj dajemy. A, też złe po położenie, ale same góry tu są w końcu, nie? A, no dobra, no dobra. No to lecimy dalej. Że tutaj na górkach, tak. O właśnie, coś takiego zrobimy. Będzie też ładnie. Mhm. Tutaj, tutaj, tutaj to może troszkę zejdziemy niżej, nie? I też tutaj może zrobimy, o, a nie, tu przy samym końcu jest. Może tutaj gdzieś, a dobra, tutaj wrzucimy miasto. A tutaj, tutaj by się przydało tam dalej troszeczkę zrobić, albo tutaj, ale no zobaczymy, gdzie nam wyjdzie. O, nie, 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 stój, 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 o, no i dupa. Nie zrobię. <laughs> No i nie zrobię, no. No dobra, no to tutaj w następnej turze. No nie uda mi się. A no trudno. Jedno miasto. Czy jeszcze coś mamy? O, tutaj mamy, dobra. Aha. Dobra, pokaż mi, gdzie możesz to zrobić. O, tutaj zrobimy. Jezioro zagospodarujemy, będzie urocze miejscówka nad jeziorkiem. Aha. Dobra. Gdzie jeszcze nie mamy? I tutaj gdzieś, tak? Mhm. No dobra, no i fru. Tutaj? Nie, coś. Mm, trochę trzeba oddalić. No dobra, to zróbmy tutaj to miasto. Mm. Widzicie, od razu mamy te wszystkie rzeczy zagospodarowane, nie? Także pod tym względem jest fantastycznie. Już mamy trzydzieści dwa miasta. Ujujuj. <laughs> Minus siedemdziesiąt osiem tysięcy. Ajajaj. No fakt. To żeśmy przegięli, nie? To żeśmy przegięli. No dobra, jeszcze tutaj dwa jeszcze zrobimy. Jeszcze nie zrobiliśmy, więc trzeba by zrobić, tak? No to fru. I ciu. Jest. I tutaj następne też na równinach sobie zrobimy. Myk. No, dużo, dużo rzek, to może tutaj będzie rzecz na miasto. <laughs> O, pięknie. A i o to chodziło. I piękna sprawa jest. I o to właśnie chodziło. Mm. Dobra, no to mamy całe teraz już mamy w miastach, oprócz tego jednego. Oczywiście możemy do New Paryża sobie go dołączyć, ale w tym momencie nie będziemy łączyć. I teraz patrzcie. Chciał, nie chciał. No to ten Paryż tutaj, który zrobiliśmy pierwszy, moglibyśmy wchłonąć tutaj te wszystkie okoliczne i tak dalej. Przy dosyć niskich nakładach, tak? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, co możemy zrobić? Możemy też wrzucić sobie, ale to jest naprawdę przegigantyczne, bo to jest sto sześć punktów wpływu, no to tyle miast nie da rady się utrzymać, nie ma, nie ma, nie ma szans, nie? Bo to stabilność nam pójdzie, wszystko nam pójdzie w piguły. Natomiast, natomiast co możemy zrobić? No to połączyć przynajmniej te miasta, a my zrobimy z tego jeden wielki mega Paryż. Dobra, no to wchłaniamy po kolei, nie? Wchłaniamy od, naj... od najtańszego, tak?
I już, o, czekaj, coś mi tam <laughs> za mało wchłania. A ciach, Bordeaux. A tutaj, tak, wchłaniamy, wchłaniamy, wchłaniamy. Wszystko, wchłaniamy po kolei. Mhm. No oczywiście coraz drożej to wychodzi, tak? A czemu tu nie możemy wchłonąć? To coś, coś... A wcześniej wchłonęliśmy. <laughs> Dobre. Dobra, a tu czemu? A, bo jesteśmy w innej tej. Ło, żeśmy zrobili se jajca. No dobra, no to niech będzie tak. Nie spojrzałem. <laughs> No dobra, no dobra. Trudno się mówi. Zobaczymy, czy uda nam się z, z tymi naszymi... Mhm. Nie, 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 tutaj zostajemy. <laughs> Nie wchłaniamy tamtych. <laughs> No i tutaj mamy znowu za trzysta. Nie. Coś znowu kliknąłem nie tak. I fru, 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 fru. Opla, opla, opla. I mamy Neolion. Czyli zmienimy tutaj sobie na, na Paryż. Niech będzie Paryż. Paryż duży jest, to sobie później wchłoniemy albo od razu. Albo nie. <laughs> Drożej jest, żeby wchłonąć e, zwykłą, zwykły posterunek, niż jak będzie miasteczkiem, więc no nie udało mi się. A z tego względu, że... O, tu mogę jeszcze... Patrzcie, zwykły, patrzcie, zwykły posterunek za sześćdziesiąt dwa tysiące, a przyłączenie, a jak go zrobię teraz, zobaczcie, na inżynierkę, tak, o, powiedzmy, tu wrzucimy i będą, będzie tak, no to już będzie o wiele taniej, o wiele taniej, tutaj siedemnaście, a tutaj tysiąc czterysta. Proszę bardzo. A co nam powiększa cenę? Te osady, które tutaj zrobiliśmy, to po pierwsze, różnego rodzaju e, tutaj mm, zrobione już wcześniej no właśnie mm, dzielnice handlowe. Co nam jeszcze po, e, powiększa? No przede wszystkim ilość terytoriów przyłączonych. No i teraz zobaczmy, że mamy dwadzieścia dziewięć tysięcy <laughs> na minusie e, żarełka. A dlaczego? Dlatego, że mamy sześćset osiemnaście, sześćset osiemnaście tutaj w Paryżu ludności. Tam kolega pytał, czy, czy, czy da się tam tysiąc trzysta zrobić ludności. Jak najbardziej, jak najbardziej.
On zrobił tysiąc trzysta, no ja przy tym, przy tym Paryżu mógłbym zrobić o wiele więcej. Um, jeszcze co? Jeszcze jeżeli chodzi o limit miast, jeżeli tutaj macie bardzo przekroczony limit miast, prawda, tam macie już, tu mam pięć tysięcy i na przykład za pięć tysięcy chcę miast zostawić, tak? No to przy okazji możemy sobie tutaj zrobić zasadę, w której a, zamiast a, żywotność na liczbę przyłączonych terytorium dla wszystkich e, miast, nie? To zamiast tego możecie umożliwia zajmowanie, przyłączanie i łączenie terytoriów. Prawo do ziemi. E, umożliwia łączenie terytoriów za pomocą funduszy zamiast e, wpływów. Oczywiście przelicznik jest razy pięć, więc e, trzeba mieć zawsze to pod uwagę, ale jeżeli chcecie mieć więcej miast, możecie sobie pozwolić na to, żeby tutaj te wpływy, prawda, sobie a, stracić na rzecz po prostu tutaj funduszy i wtedy za fundusze rozwijać wtedy fundusze, które łatwiej można zyskać, no bo e, powiedzmy sobie szczerze, wpływy nie zawsze, nie zawsze można sobie rozwijać tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast przy pięciu tysiącach już możemy sobie na przykład zmienić to na, na więcej miast, ale za to na przykład wszystko przyłączać, rozliczać się po prostu w, w złociszach. Także fajnie, że byliście, fajnie, że jesteście. No i zobaczcie sobie jeszcze raz na naszą piękną, piękną tutaj, aha, nie to miałem zamiar, na piękny Paryż, który w tym momencie jest zarąbistą lokalizacją, przewyższającą wszystkie na, w moich tutaj planach i tak dalej. Także pod tym względem jest fantastycznie. Także jakbym jeszcze dłużej poczekał, to może by mi zrobił ten tysiąc, e, tysiąc ludności. A powiedzmy, że sobie sprawdzę jeszcze raz, tak przy, zobaczę, dokąd się będą te posterunki rozwijać, prawda, i wtedy pyk, elek, zrobimy inżynierię i wtedy zobaczymy, jaki rekord można zrobić i tak dalej, i tak dalej. No fajnie, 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 ale no cóż, no w tym momencie do usłyszenia, do następnego razu. Aha, nie martwcie się tutaj o tą ludność, bo zostało mi tam dziewięćdziesiąt sześć, sześć powiedzmy tur, więc co, no te dziewięćdziesiąt sześć tur, mm, powiedzmy sobie w tym momencie, no to mi dziewięćdziesięciu sześciu ludków odejdzie co najwyżej przez tą żywność. Nie będę nawet nic tam robił, nie, nie będę tworzył jakichś specjalnych zasad czy coś w tym rodzaju. A po prostu będzie tyle, ile będzie, nie? No oczywiście trzeba będzie tutaj więcej y, zrobić y, jakichś działów i tak dalej, naszych dzielnic, z tego względu, a to chyba wszystkie fundusze wrzucę, a żeby mieć dużo hajsu, hajs, hajs rządzi, nie? Dobra, do usłyszenia, do następnego razu, hej!